Cześć, ja jestem aureoks, a w dzisiejszym odcinku obejrzymy sobie Catnapa przeciwko zoonomaly w... nie w prawdziwym życiu, ale będzie to taka an animacja. Oglądajcie koniecznie do samego końca, ja wam zostawiam trzy sekundy na zostawienie łapki w górę. Uwaga, trzy, dwa, jeden i to jest najszybszy wyścig. Zobaczymy, czy się uda. I już na samym starcie, zobaczcie, Dog Day jest zamknięty, e, jeszcze jest Buba CatNap zamknięty i Piggy Piggy. Wszyscy są zamknięci w jakimś więzieniu. Zobaczymy, co się będzie działo. Zasubskrybujcie też kanał, bo warto być na bieżąco. Odcinki będą każdego dnia lub co drugi dzień. Zaczynamy. Oni krzyczą do niego, żeby ich wypuścił. Ale do kogo właśnie? O kurde, co to jest za robot jakiś? Dla was wszystkich wkrótce to zobaczycie. Ej, czekaj, on gra w zoonomaly! Zobaczcie na to! Uśmiechnięte stworzenia, powstańcie. Zabiorę do was jakiegoś... On chce ich zabrać do jakiegoś miejsca. Czyli pewnie do świata zoonomaly. Tak mi się przynajmniej wydaje.
You really think I'd let you get away with that?
CatNap! O kurde, pojawił się na ratunek.
Let them go!
Mówi, że nie ujdzie mu to na sucho.
Hey!
Mówi, że... I też mówi, że po prostu, po, żeby pozwolił mi odejść.
On the wall like that!
Ten mu każe walnąć w te drzwi, w ścianę? CatNap rzucił nim, o kurde, i on uruchomił jednocześnie tą grę, czy co to jest?
Go, guys!
I on się chyba tego nie spodziewał, ale czy on ich uratuje? I ja cię kręcę, CatNap ich uratował. Uratował tą Piggy, tą Bubę, CatNap i Dog Day'a. O ja, przeniosło ich gdzieś wszystkich. Ta, razem z Catnapem.
That hurts my meow meow, you know.
Mówi, że go głowa boli, o kurde.
You guys, look what the...
No w sumie spadli chyba jakoś na głowę dosyć, nie? Chłopaki, spójrzcie, co to... <gasps> To jest zoonomaly, zobaczcie. To, to będzie to prawdziwe, a to są jakby dwóch jego dziecki, dzieci, tylko albo takich wojowników uciekają przed tym. Ja cię kręcę.
We...
Ale CatNap w ogóle jest wielki w porównaniu do nich, nie?
My lord, this must be the hell prototype was talking about. Look, everyone!
A to był prototyp tam wcześniej. I on mówi, że teraz ci mówi, że Dog Day mówi, że to musi być to piekło, o którym opowiadał. Które oni w sumie zostali teraz, no, trafili tutaj.
Let me check. Mm, it says we are in zoonomaly World.
Sunal świat. A, w zoonomaly świecie. No tak jak mówiłem po prostu.
Yeah, but it's not a normal, sir. It's got some really abnormal monsters.
Przypomina zoo, ale to nie jest normalne zoo.
To survive, I've got to follow these steps.
Są nienormalne potwory, które muszą... Aha.
First, we'll use the gun called Blue Mopang to kill the monsters out there.
Żeby przetrwać, muszą wykonać jakieś kroki. Użyć pistoletu o nazwie Blue Mank?
Then, we'll search for the key pieces to enter the blue machine room.
Pokonać tam potwory. Potem będą szukać kluczy, jakichś elementów. Wejść do niebieskiej maszynowni.
Finally, we'll enter that room to shut down a mysterious machine to complete the mission.
Okej. Wreszcie wejdziemy do tego pomieszczenia, włączyć tajemniczą maszynę. Kurde, ciekawe, czy mi się uda.
I think we should split into two teams.
Ale te zoonomaly na pewno będą im przeszkadzać, widzowie, nie?
I'll handle the monsters and you guys hunt for the key pieces.
Jestem przekonany. CatNap mówi, że się zajmie tymi postaciami, a oni po prostu będą szukać tych kluczy, tak?
How does that sound? That sounds, uh, not bad.
Czy jak to tam brzmi?
Are you kidding me?
That sounds awesome! Alrighty, team, time to show those monsters what smiling critters are capable of!
Dobra. Dogda jaki zorganizowany, mówi, że zrobimy i pokaż, pokażą mi wszystkim, do czego są zdolni. Ojejku.
Now eat this!
Z czego do nich strzela? Ty, czy on ich pokonał z tego? Tak!
Here I come!
Ej, to jest chyba jakaś broń ten.
Easy peasy.
Easy peasy, no mówię, to nieźle, że tak łatwo im idzie.
That was easy.
O kurde, no to teraz nie będzie easy CatNapie, bo masz ze sobą zoonomaly.
Oh! Get the heck out of me! Hello?
Czemu on do niego strzela?
Hello?
Czy on nie ma już amunicji w tym?
Mm, aren't you trying to attack me?
Czy nie próbujesz mnie za to... O nie, on na pewno go pokonał. On się steleportował sto procent.
Open sesame!
W jaki sposób oni teraz będą otwierać? Aha, mają już coś, jakieś fragmenty, tak? Ja bym tam nie wchodził za wszelką cenę, nie wiem.
Everyone ready to roll?
Sezamie otwarte. <laughs>
Wait, where's Catnap? <laughs> Oh, oh, there you are, Catnap.
No właśnie, gdzie jest CatNap?
All right, let's get going, team.
O, jest! To czy coś mu się stało?
One more step before completing the mission.
Nie. Ja mam wrażenie, że CatNap może być jakiś zarażony przeciwko nim. Przy... Tak! Zobaczcie! Widzieliście po jego oczach?
Hold up!
Albo nie?
Where did everybody go? Seriously, you all just ditch me like this?
Gdzie wy wszyscy potraktowali to poważnie, po prostu mnie tak porzucili. On jest jakiś...
What the heck? Is that me? But how's that possible?
To ja, ale jak to...
I'm here.
Są dwa CatNapy!
You guys, get away from that imposter!
Ten zono... Ten zoonomaly się wcielił w CatNapa, żeby ich oszukać.
Why is there another Catnap over there?
What the heck?
If Catnap's over there...
Dwa CatNap. Widzicie, to nie jest prawdziwy CatNap. Jakie on ma oczy w ogóle zalane jakimś atramentem. To jest zoonomaly, wiedziałem. Jeju. Ale to jest scary.
Check this out.
Tym razem go CatNap pokonał chyba? Ale nie jestem pewny.
Hurry up! Start the machine and let's get the heck out of here!
Dobra, każę im się pospieszyć, włączyć maszynę i zabierać się stąd.
This is not cool, Catnap! Behave yourself! Quit talking and start doing! Oh, right.
Oni mają pretensje do niego teraz? Nie, okej. Każdy robi coś innego. Dobra, on go nie pokonał, tego zoonomaly, zobaczcie.
Uh, trying to be me, huh?
Jeju. Dobra, CatNap się śmiał dopiero co, a ten już do jego ma w dosiadzie, widzowie.
Why is it not working? Oh, right! Someone has to turn on the switch!
Coś muszę, a switcha musi przekręcić. Kliknij to. Czemu ty jesz teraz? Ja nie mogę, no. W takim momencie ona je piki. Pigi.
Finally!
Okej. Czy to wszystko udało się teraz?
Home sweet home! Ah.
Finally, back to normalcy, dude!
W końcu wracamy do normalności, stary.
And I can enjoy my apple in peace.
Mogę w spokoju cieszyć się moim Apple.
Well, that's something I want to chat with you about, Piggy.
To jest coś, o czym chcę z tobą porozmawiać.
Doctor!
Ale nie, nie jest, nie sądzę, że nam się to udało.
I don't think we have made it!
No właśnie.
Huh? What do you mean, Bubba? Catnap, he is still stuck in Anomaly World!
Właśnie CatNap jest w tarapatach. Może i oni są na wolności, ale nie wiem, czy nie będą musieli wrócić teraz tam i mu pomóc. Ale furą!
All right, folks, it's time to address the elephant in the room.
Czekaj. To jest Kitchen Chicken, w porządku, tak.
Uh, not about me again.
Kolejna z postaci z, z no, z, od CatNapa, wiecie.
Oh, Bubba, don't take it personal. Not everything's about you, all right?
A to kto to ta biała jest? Ten jak tu furą zadymił.
Pop Losers, we're going shopping.
A, przegranych, no to nieźle.
Come on, let's go. Just stop showing off, Kickin'. We're not riding in your car, no matter how cool it looks.
Kitchen, no to jest on.
Save me a seat.
Żółty kurczaczek.
Me too!
Hey! Ready to roll, fam?
Czy oni się wszyscy tam zmieścili?
Ready! All right, let's rev it up and hit the track.
Naprawdę? Jestem serio w szoku. Okej.
My lord, this is so fun!
Jak szybko... Ty, czemu CatNap ich zatrzymał?
Catnap, what are you doing here?
Dopiero miał co kłopoty, ja tego nie rozumiem.
Why didn't you say anything? You're scaring me!
This turf's mine now. Now get lost!
Spadaj, zapinaj pas.
Buckle up!
To, to nie jest prawdziwy CatNap, ta, znowu, to jest zoonomaly sto procent. No przecież CatNap jest o, od, razem z nimi, prawda? On by nic im nie chciał złego zrobić.
Catnap's gone crazy! I dare you to ever come back again!
Oszalał, wzywam cię. Żebyś kiedykolwiek <laughs> wrócił. O kurde, co tu się dzieje?
Oh, jeez, he didn't stop!
Mi się wydaje, że albo to, to jest znowu zoonomaly podszywający się pod Catnapa, albo po prostu CatNap został jakoś, nie wiem, zainfekowany, cokolwiek.
Can anyone tell me what's happening now? Why is our precious Catnap chasing us?
Ej, oni to nie mają drogi, uderzą w ścianę. Rozwalili tą ścianę. Jo cię kręcę. I biegną se dalej.
Looks like we finally cut him off.
Znaczy biegną. Uciekają. No dobra, ale odcięliście się... No właśnie.
Oops, your car lost a wheel.
Co jest? Dogday to pcha teraz swoimi nogami.
Oh my frog, make it stop! My legs are dying!
Napędza, sorry.
Don't worry, it's just a small problem. We can totally fix it.
To jest mały problem? No nie wiem, czy zdążycie to naprawić. Już nie macie drugiego koła.
Oops.
Ja cię kręcę.
This I'm not so sure.
No przecież w sumie z drugiej przed chwilą uderzyliście w ścianę.
My car! My beautiful car! Help!
Mój samochód, piękny samochód.
We gotta go before Catnap catches us.
Dobra, ty nie przeżywaj samochodu, trzeba stąd uciekać lepiej.
Stop the drama. I'm not leaving without my baby! Let's go.
Nie wyjdę bez mojego maluszka. Ten jak płacze za samochodem. Ja tych postaci nie znam za dobrze.
Okay, smiling critters, line up for the cable car. Chicken, check. Bubba Fin, check.
Chicken.
Crafty corn, check.
<laughs>
And finally, Dog Day, check.
Dog Day.
Ah!
Ten prototyp go ich złapał, co był na początku. Ale jest CatNap na ratunek.
Huh?
I teraz CatNap go złapał. Ciekawe co...
Catnap, weren't you supposed to be on my side? How could you betray me?
Widzicie, miałem rację. On mówi, że powinien być po jego stronie, czyli on go za zainfekował, tego CatNapa.
Catnap, why'd you save me? You'll find another version of me and he'll explain everything to you. Another version? What are you talking about?
Inna wersja? O jakiej innej wersji właśnie?
Stop wasting time, Dog Day. Let's go. Guys, we gotta go back and help Catnap. He's being murdered.
No on mówi, że muszę... Właśnie, Dog Day mówi dobrze, że muszą wrócić i pomóc Catnapowi.
Are you nuts? He's not the same Catnap anymore. But he saved me.
A ten Chicken nie chce, ci pyta się, czy zwariował.
There's gotta be more to this. Maybe he's facing some serious problems. If you guys won't come with me, I'm going alone. Dude, where are you going?
A, chcą wrócić. Dobrze, że Dog Day chce zrobić.
Like jumping!
Wszyscy mówią, że nie, ale jednak dobrze, że to robi. Ej, czekaj, czy oni lecieli samolotem i on teraz wyskoczył?
Huh? What's that?
Okej, zeskoczył na dół i zobaczył maskotkę Catnapa.
Catnap doll? It's me, Catnap. I'm so glad you found me. A Talking doll! Hold on, is this the version of Catnap that he was talking about?
Czekaj, czy on znalazł gadającą lalkę? Catnapa?
He's confessing something.
O co tu chodzi?
I need to tell you something. The truth I've always hidden.
Muszę ci coś powiedzieć. Prawda, którą zawsze ukrywałem.
Actually, I'm not the bad guy here.
Właściwie nie jestem tutaj złym.
I'm part of the Smiling Critters crew.
Jestem częścią Świętego C R jako ekipa.
We're really close friends.
Zawsze byliśmy bliskimi przyjaciółmi.
Always have been. That was the best time of my life, honestly.
To jest jakiś sekret Catnapa, opowiada normalnie. <gasps> Czemu on go przekreślił, tego żółtego, co przyjechał?
But one day, I found a secret tunnel under the Smiling Critters statue.
Żółty to był Chicken. On coś sugeruje, że on jest zły?
I followed found Prototype's secret hideout, where he's doing some terrible stuff and hanging up creatures' bodies in the factory.
Nie wiem. Podążałem nim i znalazłem kryjówkę. Były jakieś straszne rzeczy.
What in the world?
Co to jest za postać?
Unfortunately, Prototype caught me off guard and knocked me out cold.
Jakiś nietypowy prototyp, nie... Okej.
He wanted to grab, torture, and hang the Smiling Critters crew on the scaffold.
To jest ten, co... O właśnie, ten, co wtedy złapał tych trzech.
The more dead bodies, the prouder he felt. So I begged him to spare me and offered to be his subordinate.
Ja cię kręcę, on był torturowany chyba.
And he agreed.
Biedny CatNap. Nic nie słychać, co on do niego gada.
That fateful night, I went back to the bedroom and acted like everything was normal.
Wróciłem do sypialni i zachowałem się, jakby wszystko było normalne.
Then I got everyone to sleep, planning to kidnap them later as Prototype had asked me to.
Czemu on oddechem swoim jakby powoduje, że ich usypia?
Then Crafty Corn's picture fell, bringing back all those feelings I had forgotten.
On porwał te postacie! Czyli może on faktycznie został zainfekowany.
It's the feeling of friendship, you know? We were really close friends, and I didn't want to hurt my friends. I needed to protect them no matter what.
Nie chciałem je zranić, trzeci elektryk miałem chronić bez względu na... To jest takie pomieszane, ja nie wszystko tutaj...
So I pretended to become a bad guy, tried to scare them away from here, believing they would be safe from him and dead forever.
Nie znam też dobrze angielskiego i nie wszystko czytam, przez to mi się, to się mi komplikuje. Pewnie gdybym wszystko czytał, to by inaczej było.
That's how it is.
Ale też nie o to w tym chodzi.
Prototype is a psycho. He won't let
Dobra, widzowie, to będzie na tyle w tym odcinku. Gdybyście chcieli zobaczyć całą tą historię, to jest, zostawiam link w opisie do filmu, na który reagowałem. Śmiało sobie zobaczcie. Jutro lub bądź pojutrze będzie następny odcinek. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć. Boo!